I to nagle działa. To co ja chciałbym streamować, żeby to tak... Nie wiem, jakieś gówno. No dobra, no więc witam z powrotem. Było dwanaście procent procesora zużycia. Nice. Nie wiem, czy to jakiś update wszedł? jeden kropka jeden kropka jeden. No to jeszcze jeden jest. jeden plus jeden, jeden. Ja wiem, że już ci, którzy kupili tą grę normalnie, to normalnie mają wszystko, co mogą mieć. Dobra. Ci mogą mieć wersję zero kropka dwa kropka zero kropka zero. U H H. Ale ją zlagowało z dwa razy. Dobra. Bo już w sumie tu się dużo dzieje. Może to być też przyczyna. Dobra, czy ja już mogę wybudować to, co mam? No work, coś tam? Nie mogę. Tego ingota ciągle jest za mało. Gdzie jest jakiś ognisty Pokémon? Nie chodzi mi o tego. To nie jest ognisty Pokémon. Dobra. Odpalaj tutaj ten piec i rób ten... Co to za rajd? Ktoś mnie dojeżdża? Serio? Czyli to już teraz tak... To w tej grze rajdy są jakieś? No no. Po którymś dniu widocznie.
Ja pierdzielę. Myślałem, że taka spokojna gra. Sobie Pokemoniki ogarniamy, ten. To gówno. Teraz to będzie wpierdziel. <laughs> Nice. A ty co? No. Te jamo dostaje i wszystko. Tam dwóch się zacięło, czy walczą z kimś? Bo się zacięło. A na skale się zacięli. Próbują się wbić tu górą, do góry jakoś. Boczną drogą. A nie, pod ziemią jest. Okej. Weź go dojedź, no. Już? Czy uciekasz? Co jest z nim nie tak? Jeszcze strzały straciłem. No ucieka. No a temu wpierdziel składam przez skałę. Dobrze ktoś zrobił tą gierkę, dobrze. No i dobra. To już nie ma nic. Żadnego dojazdu. Ale widzę, że trzeba też inwestować w jakieś te yy, ochronę bazy. Dlaczego ja tam mam na streamie dwadzieścia F P S-ów? Ktoś mi to odpowie na te pytanie?
I co, i teraz mam stałe sześćdziesiąt? Czy o co chodzi? Czemu C P U mi wzrasta do siedmiu? Ja nie wiem. Procesor strasznie się ten pieni tutaj. Ten fajnie, że tego ingota ogarnia.
Feel like there's no escape. Lie here and suffocate. You like
Ale może gra się nie będzie cięła. Tym low też jakoś to, jakoś się w to gra, ale
you love the way
wiadomo, jakościowo nie będzie tak samo, ale w sumie to jest gra taka dla dzieci bardziej, więc ja się będę bawił. No ale Arrowsów dostałem sto pięćdziesiąt, dobra. Możecie tam kontynuować tą robotę przy tych Arrowsach, bo w sumie ich nie mam. A ten se radzi, widzę. Called to work. Dobra. Hmm. A to co, jajko nie jest włożone żadne? Bo chyba nie mam już żadnego. Jedno się tam zjarało. Coś jest nie tak, ty no wchodzę sobie tu. Coś nieraz chrupnie ten klatkarz i nie wiem, od czego to zależy. Coś z tą grą jest nie tak, czy... Game settings. Może field of view jest za wysokie. Jakby to cokolwiek robiło. I tego V-synka bym sobie jeszcze wrzucił. Powinien ustabilizować mi trochę grę. Hmm, dobra, zobaczymy. Bierzemy tego ingota. Jeszcze bym chciał tego, ale to orów potrzebuję. Muszę wziąć sobie kill off. Tylko z tego co widzę nie mam kill offa, bo jest zepsuty.
Także robimy Repair. Ok. I teraz sobie mogę zamienić na kill off. I iść sobie trochę po ten... Pozbierać tego ora. W ogóle chyba z tego też. Czy to sam kamień jest? <clears throat> Sam kamień.
Trying hard not to compare what's already happened and what is to come. These desperate situations lead to this kind of
W ogóle z tego co widać, to klatkarzu to nie trzyma. <laughs> Upskaluje mi tutaj w ogóle to na strumień i jest tak średnio, bym powiedział. Średnio.
solutions and endless conclusions. Why do I keep kicking myself
Strasznie brzydko ta gra wygląda na tym ultra, ultra low.
of the past? 'Cause my mind's always stuck there.
Ustawmy na low chociaż.
I've ignited every thread. Conditions
No jest dwadzieścia klatek, no bez jaj, no.
your bow
Tutaj było dobrze.
be the same again.
Nie ustabilizuje się. Widocznie wyjście jest.
Who I want and who I have to be. I composed another song
To jednak nie jest dobre rozwiązanie do tej gry.
to discern me. I'm scared of the past, 'cause my mind's always stuck there.
Dobra, moi drodzy, ja na dzisiaj skończę, bo jakoś tak mi się wcale nie chce już streamować, jakoś nie mam flow. Najpierw ten Paladins mnie zniszczył, a teraz ta gra działa na, na dwudziestu F P S-ach, więc